Cześć, tu Medical Lab. W dzisiejszym odcinku markery zapalne C R P i O B. Zaczynamy.
Witamy serdecznie. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej y, dwom badaniom krwi. Takim, które chyba wielu osobom coś mówią, bo mm, no, często się o nich słyszy, gdy mowa o stanach zapalnych.
Tak, chodzi oczywiście o białko C-reaktywne, czyli C R P, i ten drugi wskaźnik, odczyn Biernackiego, znany jako O B.
Właśnie. Spróbujemy zrozumieć, co one właściwie mierzą, co mówią nam wyniki, no i czym się różnią. Może zacznijmy od tego y, białko C-reaktywnego. To podobno taki szybki wskaźnik.
Dokładnie. Można powiedzieć, że to specjalna substancja, białko, produkowane przez wątrobę. I ona reaguje no, bardzo szybko na pojawienie się stanu zapalnego w organizmie. Taki trochę alarm.
Aha, czyli jak czujnik dymu, tak? Od razu daje znać, że coś jest nie tak.
Właśnie. I to jest ważne przy interpretacji wyników. Norma dla białka C-reaktywnego przyjmuje się, że prawidłowy poziom to jest poniżej ośmiu, ośmiu miligramów na litr.
Okej, poniżej ośmiu. A jeśli jest więcej?
No, jeśli wynik jest wyższy, to już sygnał, że prawdopodobnie mamy do czynienia z jakimś y, stanem zapalnym.
Dobrze, czyli C R P to ten szybki zawodnik, a ten drugi, odczyn Biernackiego, jak to z nim jest? On działa chyba wolniej.
Zdecydowanie wolniej. Odczyn Biernackiego, czyli O B, to jest miara szybkości opadania czerwonych krwinek w specjalnej probówce w ciągu godziny. I ten proces no, jest znacznie wolniejszy niż produkcja C R P.
Czyli nie alarm, a bardziej...
Można powiedzieć, że bardziej jak dym po pożarze. Wiesz, sam pożar już może być ugaszony, ale dym jeszcze się unosi. O B rośnie wolniej, powiedzmy dzień, dwa po rozpoczęciu zapalenia, ale za to podwyższony może pozostać no, naprawdę długo, nawet tygodniami po wyleczeniu.
Aha. Rozumiem. A normy? Wspominałeś, że przy C R P jest prosto poniżej ośmiu, a przy O B?
Przy O B, przy odczynie Biernackiego jest trochę inaczej, bo normy zależą od płci i wieku. Trzeba na to zwrócić uwagę.
Czyli jak to wygląda konkretnie?
No więc, u kobiet do pięćdziesiątego roku życia norma to jest poniżej trzydziestu milimetrów na godzinę. trzydziestu.
Poniżej trzydziestu, okej.
U kobiet starszych powyżej pięćdziesiątki ta norma jest nieco wyższa, poniżej trzydziestu pięciu.
A u mężczyzn?
U mężczyzn te wartości są generalnie niższe. Do pięćdziesiątego roku życia poniżej dwudziestu milimetrów na godzinę, a po pięćdziesiątce poniżej dwudziestu pięciu.
dwudziestu i dwudziestu pięciu.
Tak, i jest jeszcze ważna rzecz dla osób starszych. U seniorów, powiedzmy powyżej osiemdziesiątego roku życia, nawet wynik w okolicach pięćdziesięciu może być jeszcze w granicach normy.
Czyli podsumowując tę różnicę w czasie. Białko C-reaktywne, szybki wzrost, szybki spadek. Odczyn Biernackiego, wolniejszy wzrost, ale też dłużej się utrzymuje podwyższony. To chyba kluczowe, prawda?
Tak, to jest y, fundamentalna różnica. Ale jest jeszcze coś.
Co takiego?
Chodzi o specyficzność. Białko C-reaktywne jest no, bardziej bezpośrednio powiązane z samym stanem zapalnym.
A O B?
A na wynik odczynu Biernackiego może wpływać więcej różnych czynników, nie tylko zapalenie. Na przykład y, anemia, czyli niedokrwistość, albo ciąża.
Mhm.
Też niektóre problemy z nerkami, no i sam podeszły wiek, o którym mówiliśmy. To wszystko może podnieść O B, nawet jeśli ostrego zapalenia nie ma.
Czyli O B jest mniej celowane tylko w zapalenie. Tak jakby C R P jest bardziej specyficzny dla samego zapalenia. O B pokazuje szerszy obraz, ale przez to jest też bardziej podatne na inne wpływy.
Może jakiś przykład, żeby to lepiej zobrazować? Powiedzmy zapalenie płuc. Co wtedy zobaczymy w wynikach?
Przy takiej ostrej infekcji, jak zapalenie płuc, no to zazwyczaj oba wskaźniki będą podwyższone. I to często, wiesz, znacznie.
Oba wysoko.
Tak. Ale co ciekawe, jak zacznie działać leczenie, na przykład antybiotyk, to białko C-reaktywne zareaguje jako pierwsze. Jego poziom zacznie dość szybko spadać.
Czyli pokaże, że leczenie działa.
Dokładnie. A odczyn Biernackiego, on będzie spadał znacznie wolniej. I to jest normalne, nie należy się tym martwić od razu.
Okej. A jakiś inny przykład? Może choroba przewlekła. Coś z reumatologii.
Dobry pomysł. Weźmy reumatoidalne zapalenie stawów, R Z S. W okresach, kiedy choroba się zaostrza, często widzimy, że C R P jest podwyższone, ale może nie jakoś dramatycznie, tak umiarkowanie.
A O B.
A odczyn Biernackiego potrafi być wtedy bardzo, bardzo wysoki. To pokazuje, jak te dwa markery mogą różnie reagować w zależności od charakteru zapalenia, czy jest ostre, nagłe, czy raczej przewlekłe, tlące się. No właśnie. I tu dochodzimy do pytania, które pewnie się nasuwa. Co jeśli wyniki się nie zgadzają? Jeden wysoki, drugi w normie. Jak to interpretować? I to jest, wiesz, sedno sprawy. Dlatego właśnie często zleca się oba te badania razem, bo one dają różne informacje, które się uzupełniają. Czyli na przykład O B wysokie, a C R P w normie. Co to może znaczyć? To może sugerować właśnie te inne przyczyny podwyższonego O B, o których mówiłem. Anemia, może wczesna ciąża, podeszły wiek. Albo choroba przewlekła, która jest w miarę stabilna, ale O B pozostaje podniesione.
A odwrotnie. C R P wysoko, a O B jeszcze w normie.
A to jest typowy obrazek z samego początku ostrej infekcji. Pierwsze godziny. C R P, ten sprinter, już wystartował i jego poziom rośnie. A O B, maratończyk, dopiero się, że tak powiem, rozkręca i potrzebuje więcej czasu.
Czyli naprawdę się uzupełniają. C R P daje szybki obraz tu i teraz, a O B szerszy kontekst, także ten czasowy, i bierze pod uwagę więcej rzeczy.
Dokładnie tak. Dlatego patrzenie tylko na jeden wynik może być mylące. Trzeba je interpretować razem. No i oczywiście w kontekście tego, co dzieje się z pacjentem, jakie ma objawy.
Ważne jest też pewnie to, co mówiłeś o leczeniu, że C R P spada pierwsze, a podwyższone O B przez jakiś czas po infekcji to nic dziwnego.
Tak, to warto zapamiętać. I jeszcze jedna rzecz przy chorobach przewlekłych, jak R Z S czy na przykład łuszczyca. U takich pacjentów oba markery mogą być stale lekko podwyższone, nawet wtedy, gdy czują się całkiem dobrze. To po prostu część obrazu ich choroby.
Dobrze, to spróbujmy to jakoś podsumować. Mamy więc białko C reaktywne i odczyn Biernackiego. Można by je porównać, tak jak mówiłeś, do dwóch detektywów.
Tak, to dobre porównanie.
Jeden, C R P, jest szybki, precyzyjny, reaguje natychmiast na ślady, ale też szybko kończy śledztwo, gdy problem znika.
Mhm.
A drugi, O B, jest wolniejszy, bardziej metodyczny, bierze pod uwagę szerszy kontekst, więcej poszlak i jego raport, że tak powiem, jest aktualny dłużej.
Dokładnie. I właśnie dlatego razem tworzą taki, no, zgrany zespół. Dają lekarzowi znacznie pełniejszy obraz niż każdy z osobna. To naprawdę pomaga w diagnozowaniu i potem w obserwowaniu, jak postępuje leczenie stanów zapalnych.
A może na koniec taka myśl trochę do zastanowienia. Skoro ten odczyn Biernackiego reaguje na tak wiele rzeczy, nie tylko na ostre zapalenie, ale też na wiek, anemię, ciążę, czy to nie pokazuje nam, jak bardzo wszystko w naszym ciele jest połączone?
No tak, zdecydowanie.
Może to takie przypomnienie, że nawet pozornie proste badanie krwi może odzwierciedlać naprawdę skomplikowaną sieć zależności i że ten stan zapalny to czasem tylko jeden element większej układanki w naszym organizmie.
Super, że zajrzałeś na Medical Lab Audio Blog. Jesteś z nami, by odkrywać tajniki zdrowia i diagnostyki, i to nas ogromnie cieszy. Po więcej praktycznych wskazówek, jak zadbać o swoje zdrowie i rzetelnych informacji o badaniach, wpadaj na nasz kanał na YouTube. Subskrybuj, by nie przegapić nowych odcinków pełnych wiedzy w przystępnej formie. Napisz w komentarzu, jakie tematy chciałbyś usłyszeć. Pamiętaj, twoja opinia kształtuje nasz audioblog. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.